Cześć, witam Was wszystkich na kanale Ad Personam w Kiełbie we łbie. Ja nazywam się Jan Kiełb, a moim dzisiejszym gościem jest osoba, której chyba nie muszę Wam przedstawiać, młody społecznik z Rzeszowa i fundator inicjatywy Kocham Rzeszów, która aktywnie działa w social mediach. Witam Cię, Szymonie, bardzo serdecznie.
Cześć wszystkim, cześć Janku.
E, muszę zadać Ci początkowo takie <clears throat> pytanie wprowadzające. Mianowicie, czy jest coś takiego, za co Szymon Czechowicz jednak nie kocha Rzeszowa?
To jest moje ulubione pytanie, bo za każdym razem, jak jest jakiś wywiad z tym związany, zawsze musi ono paść.
<clears throat>
Ja zawsze odpowiadam, że to nie jest tak, że są rzeczy, za które nie kocham Rzeszowa, tylko są, tak jak w każdym mieście, rzeczy, które e, są po prostu do poprawy. I na przykład taką rzeczą jest z pewnością dworzec autobusowy w, w Rzeszowie, który powinien przejść gruntowną renowację i gruntowną przebudowę, bo jest to tak naprawdę pierwsze miejsce dla osób podróżujących autobusami, które widzą w mieście. I według mnie jest to pierwsze wrażenie tak naprawdę, jakie może miasto sprawić tak naprawdę. No to pierwsze wrażenie, jeżeli patrzymy na dworzec autobusowy, no nie jest najlepsze. Także wydaje mi się, że po przebudowie tak naprawdę dworca kolejowego pasowałoby się zabrać za dworzec autobusowy, nie oszukujmy się.
E, tak myślałem, że pewnie będzie jakaś taka rzecz, o której wspomnisz, e, ale no też z takiego dziennego obowiązku musiałem to pytanie mm, zadać. E, w takim razie może przejdźmy teraz do pytań związanych z Twoją działalnością, bo ona jest, uważam, taka bardzo ciekawa i myślę, że wpasowałeś się w taką niszę, ponieważ mało jest takich osób, które w takiej skali ogólnopolskiej doprowadzili do tego, że promują swój region aktywnie. I chciałem Cię właśnie spytać, co zadecydowało o tym, że postanowiłeś rozpocząć swoją działalność społeczną? Co Cię tak pchnęło do tego?
Znaczy stricte działalność społeczną zacząłem tak naprawdę w dwa tysiące dwudziestym roku podczas strajków kobiet, ale myślę, że chyba zmierzasz w kierunku jednak promowania lokalnej ojczyzny, czyli serii na TikToku, jeżeli dobrze się mylę, mylę się czy nie?
Słucham jeszcze raz?
Chodzi mi o doprecyzowanie pytania, czy stricte moją działalność społeczną, czy działalność na TikToku?
E, wiesz co, chodzi mi bardziej o twojego TikToka Kocham Rzeszów. Co cię pos-, co cię, co doprowadziło do tego, że jednak postanowiłeś promować swój region, Podkarpacie, ale też i Rzeszów?
Okej. Znaczy mnie wychowano zawsze w takim idei lokalnego patriotyzmu i do tego przyczynili się zarówno moi rodzice, jak i moi dziadkowie. Ja zawsze tak naprawdę byłem dumny, skąd pochodzę i wcześniej było to jakby objawiane przez, ta duma była pokazywana przez reprezentowanie klubów sportowych, głównie tanecznych. No a później stwierdziłem, że trzeba jakoś pokazać młodemu pokoleniu, w założeniu było to młode pokolenie, że jednak Rzeszów nie jest jakimś takim mniejszym miastem, który na jakby wschodniej flance, e, tylko rzeczywiście jest miastem z bogatą historią, z bogatą kulturą, z bogatą tradycją e, i naprawdę nie musimy się wstydzić tego, skąd jesteśmy. I dobrze uderzyłeś, że znalazłem w pewien sposób niszę na TikToku, bo nie było albo było bardzo mało takich kanałów, które rzeczywiście tą lokalną, lokalny patriotyzm by szerzyły. Głównie były to na przykład jakieś takie kanały y, stricte polityczne i nie były one zbytnio rozpowszechnione, nie były one jakoś tak modne, trendowe, prawda? E, można powiedzieć, że kochanie Rzeszowa z czasem stało się, no tak jak wcześniej wspomniałem, trendem i stało się modne, co jest bardzo pożądanym zjawiskiem, bo łatwo kochać swoją małą ojczyznę, kiedy pochodzimy z dużego miasta i rzeczywiście jest tam bardzo dużo do, do, do zwiedzania, bardzo bogata historia jest, a troszkę trudniej jest być ma-, małym, małym patriotą, lokalnym patriotą w takich mniejszych miejscowościach. Nie mówię, że Rzeszów jest mały, bo jednak nie jest mały, ale y, jednak trudniej jest być tym lokalnym patriotą niż na przykład w takim Krakowie. No i tym TikTokiem chciałem pokazać, że jednak jest to możliwe. To była ta pierwsza seria. Drugą serią było, jest wciąż Poznajmy Podkarpacie, gdzie pokazuje, że kochamy na Podkarpaciu nie tylko Rzeszów, że są zarówno inne miasta warte odwiedzenia, ale również wsie, takie na przykład jak Borek Stary, o którym nagrywałem. W planach są w ogóle całkowicie różne, jakby patrząc pod względem administracji, czy to gminy, czy powiaty, czy, czy, czy jakieś większe miasta na Podkarpaciu. Chciałem po prostu przez tą serię pokazać, że da radę być lokalnym patriotą jakby na każdym wymiarze obszaru administracyjnego.
Tak, myślę, że to jest bardzo też mm, słuszna inicjatywa. Sam pochodzę mm, z Tarnobrzega, który jest miastem właśnie pięćdziesięciotysięcznym, nawet niecałe pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, więc jak najbardziej takie działania popieram, ale też myślę, że o Rzeszowie usłyszała mm, cała Polska, też dzięki twoim działaniom, ale też wizycie prezydenta Joe Bidena. Rzeszów stał się drugim najczęściej odwiedzanym miastem w Polsce przez <laughs> prezydentów Stanów Zjednoczonych. Ale mm, wróćmy może do tego toku rozmowy i chciałbym cię spytać, jakby, jakie ty masz plany związane z tą działalnością, bo myślę, że w konsekwencją tego byłoby w przyszłości zostanie na miejscu, może chciałbyś być prezydentem Rzeszowa? Albo może...
A to jest jedno z moich, jedno z moich trzech marzeń tak naprawdę. <laughs> To jest jedno z moich trzech marzeń. Wspieram jak najbardziej prezydenta, który, który teraz urzęduje. No ale kto wie, może kiedyś się uda jakoś, jakoś dotrzeć na to stanowisko, będę się na pewno o to starał. Ale też nie jestem osobą, która od razu chce wskakiwać w urząd prezydenta. Uważam, że jednak bardzo ważna jest drabinka, żeby dojść do, te, do tego celu. Dlatego na przykład w przyszłych wyborach do samorządu chciałbym wystartować do Rady Miasta, żeby sprawdzić się, czy to jest, czy, czy to jest dla mnie, czy ja się sprawdzę jako człowiek, czy mieszkańcy będą zadowoleni z, z mojego działania, z mojej wizji na Rzeszów, z tego, co bym, co, co, co bym wprowadził, co bym zmienił. Także to wszystko tak naprawdę przede mną. Jestem na tyle młody, że, że, że to całe życie przede mną, całe plany, wiadomo, są, ale to wszystko jest do weryfikacji.
Wspomniałeś, że popierasz właśnie prezydenta Fiołka i tutaj chciałbym, chciałbym się tego tematu trochę uczepić, bo obecnie w mediach, czy tych, tych lokalnych rzeszowskich, można, czy rozmawiając właśnie z mieszkańcami, można odnieść takie wrażenie, że trochę są zawiedzieni, zawiedzieni jego prezydenturą. I właśnie czy w twojej opinii Konrad Fiołek może te wybory następne samorządowe wygrać? Zarzuca mu się takie, no podam takie naj, najszersze, najbardziej proste rzeczy, jakie mu się zarzuca, między innymi um, brak takiego działania ogólnego, um, wycofanie się z poszerzania granic miasta, brak większych inwestycji, czy też wysokie bilety komunikacji miejskiej. Co ty na ten temat sądzisz?
Znaczy, są to zarzuty. Ja bardzo nie lubię, szczerze mówiąc, wycinać z całego kawałku prezydentury niektórych faktów przez, przez przeciwników pana prezydenta, bo nie zwracają oni uwagi na to, co się dzieje dookoła. Samorząd to nie jest tylko i wyłącznie jakby instytucja niezależna w stu procentach. Samorząd jest zależny też od sytuacji geopolitycznej, od sytuacji w państwie, no i również od rządów. I wydaje mi się, że w sytuacji, kiedy inflacja szaleje, kiedy tak naprawdę jest coraz mniej pieniędzy w budżetach samorządów, ciężko jest mówić o ogromnych inwestycjach, tak jak to było w czasach pokoju. Ja tutaj się całkowicie nie zgodzę, bo trzeba liczyć siły na zamiary i trzeba też patrzeć na jakby aspekt czasowy. Żyjemy w bardzo ciężkich czasach, do, do nie, nie są to czasy w ogóle spokojne. I odnosząc się na przykład do cen biletów, okej, są one dość droższe niż były to przed, przed wojną, ale coś za coś. Gdyby na przykład pan prezydent zostawił, według mnie przynajmniej, zostawiłby bilety komunikacji miejskiej takie jak były wcześniej, no to ucierpiałaby na tym na przykład sektor kultury czy sportu, bo nie byłoby pieniędzy na przykład na stypendiów dla, dla, dla młodych sportowców, prawda? Także to jest cały łańcuszek przyczynowo-skutkowy. I to też nie jest tak, że pan prezydent stwierdza, dobrze, dzisiaj podnosimy ceny biletów, ale i obcinamy inwestycje, że to jest w stu procentach zależne od niego. No nie. Tak jak powiedziałem, samorząd jest powiązany z innymi płaszczyznami, które, które, które jakby otaczają nas. A wracając do początku pytania, jeżeli dobrze pamiętam, bo
Czy Konrad Fiołek wygra wybory następne, tak?
ja na pewno na niego zagłosuję. Jestem, mam taką nadzieję, że demokracja zwycięży po raz kolejny. I to jest, wydaje mi się, że mamy bardzo mądrych mieszkańców w Rzeszowie i bardzo ceniących sobie ideę demokracji i wolności. Ja również jestem demokratą i przyznam szczerze, że no Konrad Fiołek jest moim wyborem, ale demokracja jest taka, że trzeba też zaakceptować inne wybory, prawda?
E, tak, a właśnie też em, wspomniałeś o tym, że mm, prezydent promuje różne inicjatywy. Też warto chyba wspomnieć, że mm, prezydent w Stanach Zjednoczonych z marszałkiem województwa podkarpackiego, więc no tutaj e, też te mm, działania są takie, można powiedzieć, międzynarodowe. Em, A teraz spytam Cię o takie mm, rzeczy związane z mm, samym Rzeszowem. E, Ostatnio e, w mediach było głośno o e, pomnik, o pomniku czynu rewolucyjnego w Rzeszowie. Chyba każdy ten pomnik w Polsce mm, kojarzy ze względu na to, że przypomina no pewien kształt. Nie będę tutaj mówił, bo jeszcze nam film nie <laughs> O, tak, może być tak, możemy to tak określić.
Zającze y, uszy. <laughs> Pomnik, jakby ktoś nie wiedział, wygląda w ten sposób. Zające uszy. <laughs>
Tak, dokładnie tak. No i może wytłumaczę, kojarzą. Ogólnie sytuacja z pomnikiem jest taka, że on obecnie należy do zakonu ojców Bernardynów. No i miasto chce odkupić pomnik właśnie w celu jego renowacji, natomiast marszałek województwa podkarpackiego wolałby ten pomnik no jakby usunąć. I czy twoim zdaniem jest szansa na jakby utrzymanie tego pomnika? A jeszcze pojawiają się takie zarzuty, że albo powinna zostać zmieniona nazwa, ty chyba tam sam też proponowałeś, żeby to zmienić nazwę na pomnik czynu powstańczego, ale też widziałem pomysły, żeby zmienić jakby ten emblemat, emblemat, tak chyba to można nazwać na tym pomniku. Więc no, jakbyś się mógł wypowiedzieć na ten temat.
Ja bym chciał powiedzieć, że tak naprawdę, gdyby nie ta burza, to jest dosyć kontrowersyjna teza, ale ja ją powiem na głos. Gdyby nie ta burza, to by wiele mieszkańców zarówno Rzeszowa, jak i Polski nawet nie wiedziało o tym, że jest to pomnik czynu rewolucyjnego, bo nazwa potoczna tego pomnika jest całkowicie inna. Nie będę jej wspominał na wizji, ale jest całkowicie inna. Z racji na kształty, które przypomina. I tak naprawdę, tak jak to wspominałem w moim, w moim wystąpieniu na konferencji w obronie pomnika, ten pomnik nie wychwala rewolucji. On jest miejscem spotkań osób z Rzeszowa, jest atrakcją turystyczną, symbolem miasta i miejscem, gdzie różne osoby mogą wyrazić swoje niezadowolenie bądź zadowolenie w danych kwestiach. To właśnie pod pomnikiem na przykład były największe manifestacje podczas strajków kobiet. I wyburzenie tak naprawdę pomnika to jest największa głupota, jaka może być. Tak jak to powiedziałem, jest to symbol naszego miasta, rozpo-, rozpoznawalny na całej Europie i poprzez wizytę prezydenta Stanów Zjednoczonych mogę nawet powiedzieć, że na całym świecie. I bardzo mi się podobało również stwierdzenie e, zaczerpnięte z poety Asnyka, jeżeli dobrze pamiętam, do młodych wierszu. Nie depczcie pomników historii. Niektórzy uważają rzeczywiście, że nazwa może odwoływać się do rewolucji komunistycznej. Po pierwsze, rewolucji w historii było wiele. Nie ma konkretnie wskazania, jaka to jest rewolucja, jaką rewolucję wychwala ten, ten, ten pomnik. No ale dobrze, niektórzy stwierdzą, że pomnik powstał w czasach komunistycznych, więc wychwala rewolucję komunistyczną. Okej, ale zwróćmy też uwagę, że poprzez tyle lat ten pomnik został zasymilowany przez nas jako mieszkańców na tą dobrą stronę. Ja nie jestem fanem rewolucji, wręcz przeciwnie, jestem ogromnym przeciwnikiem rewolucji. E, a jestem osobą, która by się przypięła do tego pomnika. Z racji tego, że zasymilowaliśmy go jako symbol miasta, nie symbol wychwalający rewolucję. I to trzeba oddzielić. Osoby, które proponują wyburzenie miasta, wyburzenie, przepraszam, pomnika z miasta, No, nie znają w ogóle najprawdopodobniej opinii mieszkańców, bo tutaj ponad podziałami mieszkańcy twierdzą, że jest to po prostu symbol i on ma zostać. I odwołałeś się do nazwy, tak. Wydaje mi się, ja jestem fanem kompromisów i jeżeli chcemy zawrzeć kompromis, zmieńmy nazwę rewolucji na, powsta- na nazwę czynu powstańczego. Mamy naprawdę bardzo bogatą historię powstańczą w naszym kraju i to by idealnie pasowało do, do tego pomnika. Jeżeli komuś y, nie pasują emblematy i okazałoby się, że większości mieszkańców Rzeszowa nie pasują emblematy, zmieńmy emblematy na przykład na unijne. Jesteśmy y, członkiem tej wspaniałej wspólnoty. Albo na przykład na, y, co jest teraz mi do głowy załóżmy przyszło, jeszcze większy herb Rzeszowa zamiast Nike czy, czy trzech postaci z tyłu. To jest też bardzo dobre rozwiązanie, tylko trzeba usiąść i porozmawiać. A wyburzenie pomnika to jest najbardziej drastyczna i najgłupsza, e, najgłupszy sposób rozwiązania tego problemu. Problemem jest również tak naprawdę utrzymanie stanu pomnika, bo on się zawala. To trzeba przyznać. Pomnik musi trafić w ręce miasta i to jest obowiązek. To jest coś, co musi stać się teraz. I to tyle. <laughs>
Ogólnie ta cała sytuacja z pomnikiem w Rzeszowie przypomina mi tak, trochę takie głosy, można powiedzieć, osób, które mówią, że e, należałoby w Warszawie wyborzy, wyburzyć Pałac Kultury i Nauki, ponieważ jest to symbol stalinizmu, no i ogólnie opresji Związku Radzieckiego.
Tak.
No ale obecnie jednak no jest to jeden z największych symboli Warszawy, no i po prostu wyburzanie go tylko ze względu na tą niechlubną historię nie miałoby, myślę, większego sensu, no bo już się zrósł, można powiedzieć, z życiem warszawiaków. Um, ale to tylko taka dygresja. Natomiast um, chyba teraz, um, nie wiem, czy większość osób w Polsce, ale był um, taki głośny temat jeszcze za prezydentury prezydenta Ferenca, który był wielkim zwolennikiem tego projektu. Powstała, powstała taka koncepcja, aby w Rzeszowie powstała pierwsza naziemna kolej jednoszynowa, tak zwana monorail, która jest znana w, szczególnie w krajach azjatyckich. Właśnie tutaj przeczytałem, że w lutym rząd przyjął projekt nowelizacji przepisów właśnie dotyczących urządzeń do przewozu osób lub rzeczy poruszających się po jednej szynie. No, czyli jakby te warunki prawne zostały stworzone. I czy obecnie, bo ty też blisko współpracujesz z Konradem Fiołkiem, więc czy władze miasta już podejmują jakieś kroki w tej sprawie, w sprawie właśnie tej kolei jednoszynowej w Rzeszowie?
Znaczy, powiem szczerze, że jako mieszkaniec Rzeszowa od zawsze to jest temat, który powraca średnio co roku, ewentualnie co dwa lata i to jest tak zwana złota legenda.
Bo odkąd pamiętam, ta kolej nadziemna miała powstać. I to, tak jak wspomniałeś, jeszcze za wczesnej prezydentury pana świętej pamięci prezydenta Ferenca. I ja chciałbym ją zobaczyć. I to jest fakt. Chciałbym ją zobaczyć, na pewno by to rozluźniło korki w mieście, tylko jestem realistą, dlatego nie powiem, że ona powstanie teraz, tylko rzeczywiście jestem jej zwolennikiem, ale chciałbym zobaczyć poczynania, yy, które konkretnie będą prowadziły do, do tego rozwiązania, bo znowu się może po, po pojawić temat, że okej, budujemy yy, tą kolej i znowu on za rok przycichnie. Także przez tyle lat, co już o niej słyszałem yy, i wszyscy mieszkańcy Rzeszowa słyszeli, chciałbym zobaczyć konkret, że idziemy w tym kierunku i wtedy bym się na ten temat wypowiadał tak naprawdę.
No to w takim razie myślę, że na zakończenie mogę Ci zadać jeszcze jedno pytanie, które mnie tak naszło w trakcie naszych rozmów. Myślę, że powinienem je zadać wcześniej, ale tak się wdrożyliśmy tutaj w tą dyskusję, że o nim zapomniałem. Mianowicie, jaką byś dał radę dla osób, które chciałyby promować właśnie miejscowości, z których są? W jaki sposób należy budować taki nowoczesny, lokalny patriotyzm na miarę właśnie dwudziestego pierwszego wieku, żeby jednocześnie promować nasze miasta, nasze nawet regiony czy wsie, skąd jesteśmy, a z drugiej strony jakby można powiedzieć, jakby nie sprzeciwiać się w jakiś sposób tym ogólnym trendom, żeby pozostać, pozostać jednocześnie demokratyczni, no żeby nie być po prostu ksenofobiczni. Rozumiesz, o co chyba mi chodzi.
Ja rozumiem jak najbardziej, bo mówię, jestem lokalnym patriotą, ale to nie zmienia faktu, że jestem otwarty na różnorodność i kocham poznawać kultur- różne kultury. I to się w ogóle nie wyklucza, bo ja mogę poznawać różne kultury i mogę promować własną kulturę. I ten regionalizm, to ta różnorodność polskiej kultury pod względu na właśnie różne regiony jest piękna. I taka rada dla osób, które chciałyby zacząć z promowaniem rzeczywiście lokalnych ojczyzn, powiem tak, bądźcie szczerzy w tym, co chcecie robić, bo to na pewno ludzie wyczują. Jeżeli będziecie chcieli promować swoją lokalną ojczyznę, mówiąc, że jest naprawdę super i jest genialna, ale sami w to nie będziecie wierzyć, to nie, nie będziecie jej promować, wręcz przeciw, wręcz przeciwnie. Jeżeli naprawdę kochacie swoją lokalną ojczyznę, to po prostu mówcie o tym, co się podoba w niej wam. E, wiadomo, tak jak w każdej sytuacji w życiu, coś ma swoje wady, coś ma swoje zalety. Można mówić częściej o zaletach. Ja na przykład e, staram się nie krytykować Rzeszowa, ale jeżeli jakaś sprawa naprawdę mnie ubo- ugodzi, to ja nie mówię, że cały Rzeszów jest fatalny i wszystko bym zmienił, tylko nie. Ja mówię, to i to jest złe, to i to bym poprawił w ten sposób. Także wyjeżdżając gdzieś na przykład, co mi się bardzo spodobało ostatnio u mojej koleżanki. Moja koleżanka mieszka na, moje, na takiej jednej z wsi na Podkarpaciu, bardzo małej, naprawdę bardzo małej. I ona na przykład promuje tą swoją wieś w ten sposób, że pokazuje te realia polskiej wsi, czyli na przykład imprezy na, w domu strażaka, albo jakieś festyny, albo jakieś yy, ko- koła gospodyń wiejskich. I to też jest piękne. I ja na przykład przyznam szczerze, że pomimo tego, że z całej, z całego serca kocham Rzeszów, to również uwielbiam tą taką ludowość. I załóżmy, jak ktoś pochodzi z mniejszej miejscowości, to nie znaczy, że nie może promować tej mniejszej miejscowości w internecie. Może po prostu opisywać tą mniejszą miejscowość w sposób ogólny jako polska wieś i zalety polskiej wsi, bo naprawdę polska wieś również ma zalety. I tak naprawdę jedyną barierą w nasze, na, jakby w działaniu w internecie, w promocji patriotyzmu, lokalnego patriotyzmu jest tylko nasza głowa. I tylko takie, przepraszam, że to powiem, chore przekonanie, że ludzie nas źle odbiorą przez to, co mówimy. Ludzie w dzisiejszych czasach chcą być dumni z, lokal, z lokalnej oj, małej ojczyzny tak naprawdę. To nie jest tak, że oni was wyśmieją, jak powiesz coś pozytywnego na temat swojej wsi.
Oj, jakieś...
No, to, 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 to jest całkowicie według mnie e, sprzeczne. Osoby, które e, negują tak naprawdę małe ojczyzny, no to no nie, nie, nie są dla mnie jakby, no nie są to lokalni patrioci, więc takimi jakby kolejna rada, nie przejmujmy się takimi, takimi osobami. To nie są osoby jakby zgodne z twoimi poglądami, więc tym takim, jeżeli to nie jest konstruktywny krytyka, to taką krytyką nie wolno się przejmować.
Um, przypomniało mi się jeszcze takie jedno pytanie, które zadał mi mój przyjaciel, e, mimo że mm, dzisiaj go z nami nie ma na wizji, ale prosił mnie o jego przekazanie, więc myślę, że mogę ci je zadać w ramach sekcji Q and A i to już będzie takie pytanie zamykające nasz, naszą dzisiejszą rozmowę. Mm, Często jeżdżąc, bo też sam jestem z Podkarpacia, często jeżdżąc w jakieś różne regiony, inne Polski i na jakieś tam konferencje czy wyjazdy, jak mówię ludziom, że jestem z Podkarpacia, się tak na mnie patrzą, mówią, aha, no to ty jesteś z tego regionu, co wszyscy na PiS głosują i, i PiS ma tam największe poparcie. No i czy właśnie w twojej opinii jakoś to Podkarpacie może etykietą, że no to jest bastion PiSu i tutaj wszyscy na ten PiS głosują. Co o tym sądzisz?
Znaczy, na pewno nie jest to bastion PiSu w stu procentach, to nie jest taki żelbeton, mówiąc kolokwialnie. Świadczy o tym fakt, że wybory w Rzeszowie wygrał prodemokratyczny kandydat, czyli Konrad Fijołek. I przyznam szczerze, tak, jest rzeczywiście przekonanie, że Podkarpacie, Lubelszczyzna, w ogóle część wschodnia Polski to bastiony PiSu. Dla mnie jako młodej osoby jest to dosyć, myślę, że zgodzisz się ze mną, krzywdzące spostrzeżenie, krzywdzące w ogóle stwierdzenie, bo tak według mnie nie jest. Wiadomo, PiS wygrywa tu w wyborach, patrząc na ogół, ale to nie jest tak, że sto procent mieszkańców Podkarpacia jest miłośnikami PiSu. I rolą nas jako młodych osób jest, i tu trzeba zaapelować, namawianie osób młodych do pójścia do wyborów. Tak naprawdę. Bo to nie jest tak, że, że sto procent osób młodych jest z Podkarpacia, które głosują na PiS. Wręcz przeciwnie. Osoby młode nie chcą kolejnej reelekcji rządzących teraz Polską. Tylko jeżeli my nie chcemy, a nic z tym nie zrobimy, no to proszę Państwa, to, to, to jesteśmy już na przegranej pozycji i znowu będziemy uważani jako bastion PiSu. A jako my, jako młode osoby zmobilizujemy się do pójścia na wybory i oddamy głos na kandydata, który jest dla nas najbliższy, najbliższy naszego sercu, no to może się uda w końcu prze, przechylić tą szalę zwycięstwa na część prodemokratyczną. Yy, Marzy mi się rzeczywiście, żeby Podkarpacie było w tym drugim kolorze, mówiąc kolokwialnie, niż, niż, niż niebieski, chociaż niebieski bardzo lubię, ale no jednak musimy, nie możemy tylko mieć głowy w chmurach i marzyć sobie o tym. My musimy podjąć realne działanie. No i taka jest jakby nasza misja osób, osób młodych, osób działających, aktywiz-, aktywistów młodych, żeby aktywizować właśnie młode pokolenie.
Tak, też tutaj myślę, warto wspomnieć, że mm, trzeba też oddzielić politykę samorządową od takiej polityki ogólnopolskiej, bo jednak ten samorząd rządzi się innymi sprawami i tutaj raczej te kwestie partyjne nie mają aż, myślę, takiego przełożenia jak w polityce ogólnopolskiej. Z...
Mi się, ja tak jeszcze ci przerwę odnośnie polityki i samorządu. Mi się bardzo spodobało stwierdzenie, nie pamiętam, który to z moich profesorów na uczelni powiedział, że polityka jest od wielkich idei, a samorząd jest od robienia chodników i ulic.
Mhm.
Czyli samorząd jest tak naprawdę, nie umniejszając samorządowi, bo ja uważam się stricte za samorządowca, ale Politycy lubią bujać w obłokach odnośnie pięknych idei albo mniej pięknych idei. A samorządowca ocenia się po tym, czy zrobił drogę, czy podprowadził wodociągi, czy zrobił oświetlenie ulicy. To określa dobrego samorządowca.
No, każdy z nas chyba chce jeździć po dobrych drogach, dobrych chodnikach.
Tak.
Zatem Szymon, bardzo dziękuję Ci za dzisiaj. Mam nadzieję, że Państwu również się podobało i że temat został przez nas wyczerpany. Oczywiście pewnie myślę, moglibyśmy jeszcze prowadzić tę rozmowę bardzo długo. Takie główne kwestie myślę, że zostały poruszone. Ja Was zachęcam do obserwowania naszych profili i o, oraz wchodzenia na naszego Facebooka oraz Instagrama. Jeszcze raz Ci dziękuję, Szymon, za dzisiaj i cześć wszystkim, trzymajcie się.
Cześć Wam, dziękuję.